Witajcie, moi drodzy, na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ważnych zmianach w polskim prawie, które weszły w styczniu 2025 roku, ponieważ wydaje mi się, że to jest fajny temat w właśnie dziedzinie fashion. Mówimy tutaj o segregacji odpadów tekstylialnych, czyli ja sama pierwszy się tak zastanowiłam, jaki to ma wpływ na fast fashion, jak to będzie wyglądało, co mówi dokładnie o tym polskie prawo, więc w pigułce dzisiaj przedstawię Wam, dlaczego to jest takie ważne. Od 1 stycznia 2025 roku, czyli już trwa, zaczęła obowiązywać nas ustawa nakłaniająca gminy do selektywnego zbierania odpadów tekstylialnych i odzieży. W praktyce oznacza to to, że zużyte tekstylia, obuwie, odzież trzeba będzie zanosić do specjalnych punktów selektywnego zbierania odpadów komunalnych, czyli tak zwanych PSZOK-ów. Każda gmina będzie zobowiązana utworzyć co najmniej jeden taki punkt na swoim terenie i uważam, że to jest bardzo, bardzo fajna ustawa, jakaś, którą <laughs> się interesuję. No bo tak jak powiedziałam na początku, no gdzieś ten recykling i to, żeby dawać ubraniom drugie życie, jest mega fajnie, bo tych ubrań już tworzy się tak wiele, a jeszcze więcej się ich wyrzuca. I fajnie, że w końcu ktoś się za to wziął i może z czasem będziemy bardziej świadomi i będziemy bardziej chętniej wybierali się do lumpeksu, vintage shopów, czy nawet to, że na metce będzie napisane, że jakaś rzecz jest zrobiona z recyklingowanych materiałów, czyli jakby daliśmy na nowo drugie życie danemu materiałowi, więc bardzo, bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu, że to powstało. A zatem my jako mieszkańcy, jakie będziemy mieć te obowiązki? Ano takie, moi drodzy, po prostu by segregować. Segregacja i ubrań, tekstyliów, tego co macie w szafie. Wspomnę sobie też o co dokładnie można zanosić do tych PSZOK-ów, bo to też jest ważne, żeby wiedzieć, bo wydaje mi się, że to było też tak mało rozpromowane, co możemy zanieść i jakie rzeczy, czy to tylko są ubrania, co to dokładnie, co mówiąc tekstylia mamy na myśli, więc to przejdziemy sobie do tego później. Teraz właśnie chciałabym omówić to, jakie my mamy obowiązki jako mieszkańcy. Nie będzie to nic skomplikowanego, bo po prostu będziemy musieli oddzielnie do oddzielnej frakcji te ubrania wyrzucać, czyli no nie może to być śmietnik zmieszane. A warto tutaj też, moi drodzy, wspomnieć o tym, że takie czyste i w miarę nieznoszone ubrania fajnie sobie posłać je dalej osobom potrzebującym. Myślę, że każdy gdzieś niedaleko siebie ma kontener na przykład Caritasu, gdzie możemy te ubrania, buty, prześcieradła, kołdry, no wszystko takiej do fajnej, niezniszczonej, potarganej jakości wrzucić, żeby przydało się komuś, kto tego bardziej potrzebuje. Natomiast tutaj ta ustawa mówi o zniszczonych tekstyliach, czyli nie palimy <laughs> je w piecu albo gdzieś, tylko po prostu dajemy do oddzielnego kosza i zawozimy w miejsce, które jest przeznaczone właśnie do tego celu. Jaki jest główny cel całego tego zamieszania tekstyliowego? Myślę, że jest on szczytny, według mnie oczywiście. Głównym założeniem tej ustawy jest to, by zmniejszyć ilość tekstyliów trafiających na składowiska, ale też zwiększenia ich poziomu recyklingu. Przemysł tekstyliany ma znacząco negatywny, ale to taki <laughs> naprawdę znacząco negatywny wpływ na środowisko, ponieważ słuchajcie, dane pokazują, że przeciętny Europejczyk kupuje około 26 kilogramów ubrań rocznie. 26 kilogramów. Przecież to jest dużo, nie? Po prostu dużo. Z czego niestety aż 87% trafia na wysypiska. Kolejnym celem tej ustawy jest walka z nadmiernym konsumpcjonizmem, który jest tragiczny i o którym już na tym kanale wspominałam nieraz, więc gdzieś tam dla moich obserwatorów jest już to powiedzmy obeznany temat, świadomy, ponieważ tutaj ustawa ma na celu przeciwdziałanie szybkiej mody, czyli fast fashion, która dostarcza, słuchajcie, ubrania takie aktualnie trendowe w 2 tygodnie. Po prostu oferuje za nie bardzo niską kwotę. A no musicie wiedzieć, że ubrania naprawdę do wytworzenia ubrań jest potrzebna ogromna ilość zasobów wody, zasobów ludzkich. Też nie wiemy, jeśli to moda tak szybko powstaje, w jakich warunkach te osoby pracują. Więc to wszystko jest takie ważne. Też, słuchajcie, wyczytałam taką fajną rzecz, ponieważ Unia Europejska dąży do zmniejszenia odpadów tekstylialnych, wydłużenia cyklu życia ubrań, czyli tutaj mówimy o tym, co ja mówię na każdym odcinku, jakość ponad cenę po prostu. To jest częścią planu do osiągnięcia przez Unię Europejską w założeniu do 2050 roku. Więc miejmy nadzieję, że nam się uda jeszcze przez te 25 lat zbudować tą świadomość, że ubrania to nie tylko jakaś tam szmata, tylko do tej szmaty jest potrzebna ogromna ilość zasobów. Recykling, moi drodzy, staje się kluczowym elementem zrównoważonego rozwoju i ochrony środowiska. Proces ten nie polega na niczym innym jak na tym, by na nowo tworzyć super rzeczy, czyli wiecie, przekształcaniu zużytych ubrań, tekstyliów na nowe, co zmniejsza oczywiście skalę odpadów, ogranicza negatywny wpływ na środowisko. Jak możemy się przygotować, moi drodzy, do tej ustawy? No nijak, po prostu musimy odnosić te ubrania w miejsca do tego przeznaczone. Słuchajcie, co to znaczy odpady tekstylialne? Ja Wam tutaj przeczytam dokładnie, co GOV mówi na ten temat, co ma na myśli. Są to, słuchajcie, plecaki, zużyta odzież, skarpetki, pluszowe zabawki, kożuchy, dywany, obrusy, torebki, firany, ścierki, galanteria skórzana, portfele, buty, koce, pościele, bielizny, czapki, szaliki i zasłony. I myślę, że tutaj też ważną kwestią do poruszenia jest to, czy my będziemy potrzebowali jakichś osobnych worków, osobnych kolorów, czy to gmina będzie udostępniała. I z tego, co wyczytałam, to jest tak, że to zależy od gminy i najlepiej każda gmina sobie robi po swojemu, powiedzmy, że ma dowolność, jeśli chodzi o tą ustawę, więc warto się zwrócić do swojej gminy, ale myślę też, że dużo gmin zrobiło tak, że tak jak przynajmniej nasza gmina zrobiła, po prostu wysyłała takie karteczki, rozdawali takie karteczki i tam było napisane co, jak, gdzie i jak to będzie wyglądało, więc myślę, że wasze gminy też już to zrobiły, bo skoro miało wyjść od 1 stycznia, to słuchajcie, mamy końcówkę stycznia, więc na pewno wiecie już co jak, taką mam nadzieję przynajmniej. Ja mam nadzieję, że Wam trochę rozjaśniłam tą sytuację. Jak możemy pomóc, słuchajcie, żeby ta ustawa jeszcze bardziej rodziła się tak po prostu w naszych głowach, że to jest ważne. To po prostu zacznijmy od samych siebie, czyli zacznijmy segregację i oddawajmy te ubrania w miejsca do tego przeznaczone. Zanim coś wyrzucimy, sprawdź, czy możesz to naprawić lub właśnie oddać osobie potrzebującej. Fajną taką sprawą jest też zainteresowanie się markami, które stawiają na recykling. A więc, moi drodzy, nowe przepisy, które mówią o segregacji tekstyliów oraz odzieży, to ogromny krok w stronę zmniejszenia odpadów. Ale też, co ważne i ważniejsze według mnie jest to, że promujemy, słuchajcie, recykling, by te ubrania miały nowe życie, nową historię i po prostu były takimi naszymi perełkami w szafie, o czym też często na tym kanale powtarzam. Początki bywają ciężkie, jak w każdej nowej przestrzeni, w której się znajdujemy, a aktualnie ta ustawa jest nowością na polskim rynku. Ale pokazują statystyki, że dość fajnie to się przyjmuje, wdraża w naszą polską kulturę przez ten miesiąc, więc liczę na to, że będzie tylko lepiej. Dziękuję Wam, moi drodzy, za poświęcony mi czas. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście, na czym to polega, dlaczego to jest dobre i z czym to ma walczyć, a przede wszystkim co to ma na celu, bo wydaje mi się, że to jest najważniejsze. Więc moi drodzy, dziękuję Wam bardzo pięknie za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał, bo jeśli tak, to zapraszam do subskrypcji i do lajkowania, a ja lecę. Miłego wieczoru, pa!